Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę serduszka wspaniała. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Serduszka, Dicentra, jest to rodzaj byliny z rodziny makowatych. Występuje w Ameryce Północnej i Wschodniej Azji. Niektóre gatunki uprawiane są w Polsce. Do najczęściej uprawianych jest serduszka wspaniała. Bylina wytwarza krótkie kłącza, z których wyrastają delikatne, ażurowe liście oraz różowe kwiaty. Liście są niebiesko-zielone, odziomkowe, silnie podzielone, przypominają liście paproci i dorastają do 20 cm wysokości. W przeciwieństwie do serduszek okazałych liście po kwitnieniu nie zamierają, lecz utrzymują się do końca sezonu wegetacyjnego. Pędy kwiatostanowe są nagie i wrastają trochę powyżej liści. Na nich tworzą się drobne, sercowate kwiaty w kolorze różowo-purpurowym. Serduszka wspaniała dobrze rośnie na stanowiskach półcienistych i wilgotnych, próchnicznych glebach. Jest odporna na mróz i rzadko atakowane przez choroby i szkodniki. Pora kwitnienia przypada na maj i czerwiec. Gatunek ten ładnie prezentuje się w różnego typu ogrodach o charakterze naturalistycznym. Serduszka wspaniała ma również zastosowanie w ogrodach wiejskich i angielskich.